Z tej strony kolekcjoner75. W dzisiejszym odcinku, tak, w końcu są wyniki konkursu na kody do kart. Ale ponieważ zgłosiła się tylko jedna osoba, czyli kolekcjoner Piotrak, no, nie mogę mu przyznać wszystkich nagród, bo to by było troszkę niesprawiedliwe, ale przyznam mu dwa miejsca. Tu mam moją kuleczkę, a na tle widać moje karty z World Cupa specjalne. <coughs> Tak, bo trafiłem sobie w tej jednej paczce Mirosław Klose Ekspert. Dobra. Widzicie, mamy tutaj trzy. Oj, jedno ostatnie się psuje. No, łapa ostrości. Dobra, mamy, już wam pokazuję. Kula mi przeszkadza. Numereczki. Tu jedyneczka. <laughs> Widzicie? Ostrze. O, jedynka. Zgniatamy. Tak, wylosuję dwa miejsca, żeby było sprawiedliwie. Dwójeczka. I na koniec jest... No, gdzie to jest? No i trójeczka. To. I trójeczka. Więc ja to wszystko. Tu mamy kulę. Wkładamy. Zamykamy. No, nie opłacało się to robić w internecie na random.org, bo to strata czasu, wszystko tam do komputera, z komputera nagrywać. Strata czasu i mamy. O, ale uderzyłem. Czekajcie. No. I otwieramy. Dan, dan, dan. To jest kolekcjonerze Piotraku dla siebie film. Dobra, ja tu nie patrzę. A bierzemy sobie może to. To zobaczymy, wylosuję dwa, bo żeby było sprawiedliwe. Uuu, ja już to wiem. Gratulacje! Dostajesz nagrodę z pierwszego miejsca. Więc już. No, udało ci się. A dalej mam jeszcze dwa. Tylko co ci się wylosuje? Jedyneczkę <coughs> czy dwójkę? No sorry, mam kaszel, ale tak planuję za chwilę wam nagrać prezentację albumu, mojego albumu z euro. Bo zbierałem naklejek. No. No, otwiera się. O, i mamy, dobra, zabierzemy tą. Ta zależy, czy będziesz miał dwa. Dan, dan, dan. I trójka. I trójeczka, jak widzicie. Trójeczka, no. No i to wszystko w tym filmiku. Gratulacje ci, masz pierwsze i trzecie miejsce. No. <coughs> No, gratulacje ci bardzo, ale dobra. Kulę zostawiamy na bok i za chwilę nagram prezentację, już się nagram. I to by było na tyle. Jeżeli film się wam spodobał, nie zapomnijcie dać łapkę w górę. Cześć.